Cześć, z tej strony Piotr, kanał Peter Minifigurki, a dzisiaj się zajmiemy saszetkami z serii Simpsons, seria pierwsza. Została ona wydana w roku dwa tysiące czternastym, cena katalogowa, no to tutaj było czter-, dwanaście złotych. Jak na taką licencję, no to to jest naprawdę bardzo świetna cena. Grupa wiekowa, no to oczywiście pięć plus. Yy, no i to chyba tutaj wszystko. Na razie mamy pierwszą część, ponieważ, y, dwie jeszcze inne saszetki muszą do mnie niestety przyjść. No ale tak myślę, że będzie łatwiej, że pierw sobie zrobimy taki pierwszy przegląd. Y, oczywiście tamte będą w tym odcinku, ponieważ ja po prostu to wezmę i zmontuję. Mamy tutaj naszą ulotkę. No i tutaj niestety muszę się wspomóc, y, ściągami moimi, ponieważ no ja nie za bardzo się znam na tym, jakie tutaj są figurki. Yy, więc pierwsza figurka, no to jest Homer, yy, druga figurka, no to jest Bart, trzecia, no to jest tutaj, yy, Marge, czwórka Lisa, tutaj jej nie, <laughs> nie, nie, nie będę zdradzał tego, co mam, a czego nie mam. Piątka, no to jest Maggie, szóstka to tutaj jest dziadek Simpson, a siódemka Ned Flanders, ósemka no to jest taki <laughs> śmieszny naprawdę clown Krusty, dziewiątka no to jest Milhouse, dziesiątka Ralph Figun, jedenastka no to jest Apu, dwunastka Nelson Muntz, yy, trzynastka no to jest Mysz i czyli według mnie jedna ze słabszych figurek tej serii. Czternastka Scratch i tutaj to yy, <laughs> chyba może od tego powstał program Scratch, w którym również jest kot. Piętnastka no to jest szef Figun, czyli taki po prostu policjant. No i szesnastka no to jest pan Burns. Jakoś się udało omówić, no bo po prostu w tym jakoś dobry nie jestem, ale figurki mnie skusiły, więc sobie postanowiłem zakupić właśnie pięć takich saszetek. Przede wszystkim no tutaj te główki są świetne, no i tutaj już widzę, że mamy tego śmiesznego klauna. Yy, tutaj no to jeszcze są takie lata, w których no raczej nie stosuje się nadruków na nóżkach, a szkoda. Tutaj ten torsik również taki, no nie jest jakiś czadowy, po prostu muszka. No tył nie jest zadrukowany, no ale te, yy, no te główki są naprawdę, to są po prostu istne cuda. Mamy tutaj jeszcze takie, nawet w całkiem ciekawym kolorze ciasto, ponieważ no tutaj to jest takie bardziej budyniowe, a zawsze są takie po prostu białe. Tutaj nie wiem jak to wpiąć. O, dobra, już mamy. No więc mamy już pierwszą saszetkę i teraz drugą. Dzisiaj troszkę <laughs> dużo cięć robię, ale mam nadzieję, że to nam nie przeszkodzi. No i mamy chyba, z tego co pamiętam, no to Bartiego. Yy, tutaj ta figurka, no również nie jest jakaś tutaj specjalna w nadruki, no ale yy, nóżki są naprawdę spoko. Tutaj nawet z tyłu zadbano o taką rzecz jak procent.
Więc fajnie, że tutaj nawet z tyłu na nóżkach jest taki ciągły nadruk, więc to na duży plus. Ym, no ten odlew główki, powiedzmy. Yy, teraz sobie złóżmy naszą deskorolkę. Bardzo ciekawy tutaj kolor tych kółek, bo fioletowy. I tutaj jeszcze jakiś taki prosty nadruk. No i go tutaj możemy wziąć i sobie będzie tak jeździł. Yy, bierzemy już kolejną saszetkę. No i tutaj jest ta mysz. Yy, nie no, jednak postanowiłem ją sobie kupić, bo była, no to jest jedna z tańszych figurek z tej serii, a warto jednak coś mieć. Na rączkach tutaj fajne takie, no przedłużenie jakichś rękawów, śmieszne nóżki, no i gumowa głowa, więc trochę szkoda, ale powiedzmy. I całkiem też spoko odlew. No i tutaj jeszcze mamy taką maczugę. <laughs> Czemu? Nie znam się, ale już chyba dzwoni do mnie kolejna paczka z tej serii. No i tak, już mam tutaj kolejne dwie saszetki. Tutaj jeszcze Wam pokażę tutaj te figurki, więc fajnie. Yy, mamy co do otwierania. Yy, już tutaj sobie otwieramy tą saszetkę. Yy, no i tutaj w tej torbie są lepsze figurki. Yy, I mamy tutaj tego właśnie pana, sobie <laughs> przypomnę, jak się on nazywa. A, już sobie przypomniałem, no to to jest Ned Flanders. Yy, no i rzeczywiście tutaj główka, no i yy, to mi się spodobało. No niestety tutaj jakieś specjalne nadruki nie są, jakieś przynajmniej szarpnięcia tego swetera mogły być, z tyłu również nic nie ma. Główka jest <laughs> naprawdę śmieszna. Te jego okulary bardzo fajnie tutaj zostały zrobione. Mamy również kubek z nadrukiem I love so South Puffs. Pewnie trzeba obejrzeć serial czy tam film. Chyba film, więc i tam się wtedy wszystko wyjaśnia, o co chodzi z tym. Mamy tutaj również, że to jest własność pana Nedna Flandersa. No i tutaj, wtedy tutaj to jest pełna figurka. No i została nam ostatnia już tutaj w tym dniu. Yy, I mamy tutaj, tak coś mi się zdaje, że to jest ciotka Marge. <laughs> Znaczy nie ciotka, znaczy ona może była ciotką, no ale po prostu nazywajmy ją Marge. Coś tutaj jeszcze mi zostało. Zobaczmy co. Okej, ten tile z nadrukiem. Tutaj <laughs> śmieszna jest ta głowa, ten taki jakby turban trochę, no ale bardzo długa. Mamy tutaj no proste nadruki na przodzie torsiku, ale z tyłu również się postarano. I mamy tutaj sukienkę w takich dawnych stylach, że tutaj są po prostu te trzy tylko, a nie tak jak dzisiaj, że są po cztery te takie yy, te uchwyty. I to po prostu według mnie było lepsze rozwiązanie, bo to zobaczcie. I tutaj tak się ładnie y, przylega to do ciała, a nie to co teraz, że po prostu wystaje i... a i tam. Y, mamy bardzo fajną torebkę.
I chyba już jej niestety dzisiaj w Lego nie ma, a szkoda, a szkoda. Tutaj mamy ten nadruk y, Donut Fancy. Y, I tutaj sobie wezmę jakiś lepszy pierwszy z brzegu, z brzegu groszek i to sobie wezmę i tutaj tak zaczepię, żeby ona to mogła tak po prostu y, normalnie w ręce podtrzymać. Ajajajajaj. Dobra, potem to sobie przyczepię. Główka. No i to jest według mnie tutaj z tego openinga jedna z lepszych figurek. Więc podsumowując te figurki i całą serię, jest ona naprawdę spoko. Niedługo spodziewajcie się może recenzji pełnej serii Simpsonów serii dwa. Więc dzięki za dzisiaj, bye!